Okej. Jakie jeszcze jest pytanie tutaj?
Jakie? Jak i ogonie. Cześć,
Sejsmozaur?
Tak, ma długą.
Ma długą głowę i ma ten? Ale to chyba chodzi o, o w ogóle jak one się nazywają, cały ten, e, cała ta rodzina jak się nazywa, wiesz? Bo Diplodok też jest. E, też jest ta, taki jak, jak sejsmozaur, rzeczywiście. Sejsmozaur ma i długą głowę, i długą, i długi ogon.
Ale
To są zauropody. Prawda? Hmm?
nie, a to była chciał.
To jest brachiozaur?
Tak,
Mhm. A te pozostałe to co?
też zwierzę.
A to co to jest?
To jest kto nazywał?
Mhm. A ty, czy to było pytanie o kronozaura tutaj?
Nie było.
Nie było pytania o kronozaura?
Nie.
Nie.
Był!
No właśnie, pokażesz mamie, które to było pytanie? Które pytanie dotyczyło kronozaura? A przeczytasz je?
Dobrze. Który go troszkę był dwa razy większy od Leknala, to jeden chyba knonozaur.
Mhm, chyba tak.
To jak? Hasmozaur to jest bogatym.
Hasmozaur?
Hasmozaur, tak.
Okej, dobra, ja nie...
Ja tylko taką też bogaty.
Tak, mm, no tak. Ale jeden, który był nazwany e, rogatym jaszczurem. Hmm, sprawdzimy?
To chyba jest... Ten, ten, ten jest też bogaty.
No Triceratops też ma rogi. Ale Triceratops to znaczy, że ma trzy rogi.
Ale też jest bogaty.
No też jest rogaty, tak. To nie wiem, jaka jest prawidłowa odpowiedź. Hmm.
To jest to
Chyba ceratozaur.
to, to, a to jest pytanie od tego dinozaura.
Chyba nie, bo chyba pyta- odpowiedź jest ceratozaur.
Ale to nie był to.
Mówi, że nie? A sprawdzimy?
A to jest ten dinozaur.
No, on też jest rogaty.
A to, a to jest pytanie tego dinozaura.
Jurek, a przeczytasz pytanie numer dziesięć? Bo ja pamiętam odpowiedź.
Dziesięć.
No, przeczytaj to pytanie.
Trzy. Trzy. No, to, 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 Kurz.
No, jaka jest odpowiedź?
Chyba chyba.
Świetnie, Jurku!
Tutaj się pytaj, tutaj się pytaj.
Odpowiedz na...
Pytaj.
Świetnie! A tutaj to dwunaste pytanie?
Nie chcę.
A jedenaste?
Nie.
Nie chcesz? A to jest bardzo fajne pytanie i ja wiem, że ty znasz odpowiedź.
Nie chcę.
Ja ci jej mogę przeczytać. Dobra?
Ale nie, nie czytaj.
No dobrze. Nie czytam.
To, to moja
Czy... Tak, Jurko, to jest Majazaura. Odpowiedzią jest Majazaura. Zgadza się.
To moja zauda. Moja zauda.
Masz rację, kochanie.